Właśnie wyliczyłem, że licząc też pierwsze moje kroki rajdowe, czyli punkty, czy jazdę po punkty do licencji małym Fiatem, to mój 18 Elmot. Gdyby nie 2 lata przerwy 2002-2003, to był mój 20. Może jeszcze dotrwam do 20 edycji.
Jak było?
Było dobrze, zawsze wiesz, kończenie rajdu na podium jest dobre, no, co by tu nie mówić. Oczywiście najlepiej być ten na samej górze podium. Później oczywiście lepiej być trochę niżej, na drugim miejscu, ale trzecie miejsce, wierzcie mi, w tak trudnym rajdzie z tak ciężką konkurencją też nie ma... Muszę powiedzieć, że nie ma skandalu.
No właśnie, mówisz o konkurencji ciężka, ale ciężka w tym znaczeniu, że są nowe nazwiska, czy ciężka dlatego, że trochę gorzej się jeździ z autami, które są na przykład troszkę szybsze?
To trudno powiedzieć, czy auta R5 są szybsze. Wszyscy mówią, że są szybsze, ale ja w ogóle nie biorę tego pod rozwagę. Po prostu mam co mam i muszę z tego wycisnąć wszystko, co można. Wszystko, co potrafię. Dobrze, że są nowe nazwiska, chociaż Wojtek nie jest całkiem nowym nazwiskiem. No, wiecie, co mnie najbardziej cieszy? Najbardziej oprócz mojego podium dzisiejszego, co mnie cieszy najbardziej, że na poszczególnych odcinkach specjalnych, jak wszyscy trafili z oponami, jak było faktycznie bezproblemowo jechane, to zauważcie, że był chyba nawet nie jeden odcinek, a jeden to już było w ogóle coś niesamowitego. Pierwsza trójka była w 0,2 sekundy, a bodajże pierwsza szóstka w 2 sekundach. Więc no, ja powiem szczerze, patrząc jeszcze na wyniki odcinka testowego, nie pamiętam w mojej już dosyć długiej, że tak powiem, egzystencji w polskich rajdach, <laughs> żeby była tak wyrównana konkurencja.